Nie wiem, jak mogą takiego konia sprzedawać. Przecież ten kucyk jest prześliczny. Mój, przewróciłam się. Ta klacja jest prześliczna, naprawdę. No prze. Tylko jakby jej tu dać na imię. Mam pomysł, nazwę ją Frika. No dobra, ale teraz chodź do stajni. Trochę nam to zajmie, bo nie mam, bo przyczepa jest w naprawie. Hmm? A co to za boks prywatny? Znaczy jakiś nowy. A to nie, nie ma tu nikogo. Uuu, chyba się zbliża jakiś nowy koń. Uciekam, bo właścicielka idzie. Potem duża idzie. Dobra. Chodź, chodź, maleńka. Chodź, chodź. Chodź, mała.
Pytanie, jak uda im się sprostać takiemu wyzwaniu, to osób chętnych do pomocy jest przynajmniej pięć razy więcej niż gdzie mieszkają
No chodź, koniku. Dobra. Panie Adamie, pan może mi otworzyć boks? Oczywiście. Już otwieram.
Jak to będzie, czy sobie poradzi, no ale na pewno przede wszystkim radość, bo bardzo chcemy, żeby dzieci wróciły do domu i były razem.
Proszę. Dziękuję bardzo.
Ten długo wyczekiwany moment, jak zapewniają lekarze, nastąpi już niebawem, a rodzina wreszcie będzie mogła cieszyć się wspólnymi chwilami.
No dobra, maleńka, ściągamy ci ten karta- kantarek i wchodź.
Dziś ze szpitala wyjść ma drugie dziecko.
Jeszcze idę podarkę dla niej. Już ubrana, dobra, teraz możemy zamykać. Już zamykam. Kurczę, przewróciłam się. Już.
Wychodzimy z pandemii powoli, poobijani, ale niepokonani.
Dobra.
To
Ładna, co nie? No, jak ma na imię? Ma na imię Flika. No, piękne imię. Dobra, to idziemy? Dobra, to idę. Chodź, niech pan idzie za, za mną. Musimy jedną dziewczynkę przyjąć, dobrze.
Dotyczące długu publicznego. Ryzyk z tym związany. Zdolności do refinansowania polskiego długu.
Hej, jesteś nowa? O, hej, tak. Jak się nazywasz? Flika. Flika nazywam się. Mhm. A, ja się nazywam...
Dzień Kobiet. Panowie składają
Ja się nazywam Penelopa.
bo w sondażu prawie połowa Polaków
Miło cię poznać. Ciebie też miło, Penelopo.
politycznej. Przemysław
Za niedługo pokazałaś jeszcze resztę stajni. A jest tu jakiś piękny, piękny kucyk. No, jeszcze nie ma, ale na pewno się jeszcze jakiegoś wezmą, skoro już ciebie wzięli. Ciekawe, jaka jest twoja właścicielka. Ona... Właściwie nie wiem, kto jest moją właścicielką jeszcze. No, ale poznasz na pewno ją. Właściwie ja wiem, kto jest twoją właścicielką i ona wróci za kilka dni. Ją poznasz, ona jest bardzo fajna. Nazywa się, tak jakby powiedzieć, Mika. I ona jest bardzo fajna. Hmm.
Centrum Chorób Rzadkich.
Każda wpłacona złotówka zostanie podwojona w ramach
Na serio? Tak. No dobra, ale jak stąd wyjść?
Roczek dało o sobie znać.
Poczekaj chwilę. Muszę to otworzyć tylko i wyjść. No proszę. Idź. Dzięki, tylko zdejmę jeszcze tą derkę. Dobra, już.
Był więc neurolog, rehabilitant, okulista i w końcu poradnia genetyczna.
Jestem gotowa. To idziemy wtedy do innych. No, chętnie poznam resztę. To się cieszę.
Odyseja diagnostyczna, jak mówią lekarze, w przypadku chorób rzadkich jest normą.
Czekajcie chwilę.
Chorobę, która dotknęła Patrycję, opisano dopiero osiem lat temu. Objawy nie są oczywiste. Dodatkowo Łukasz tysiącem złotych.
Hej.
Mogła pani genetyk nasza wysyłać
Hej.
Miejscem, gdzie dzieci z chorobami rzadkimi będą miały kompleksową pomoc, będzie Centrum Chorób Rzadkich Fundacji Polsat.
Jak się nazywasz? Ja nazywam się Iskra. Ona Wiem, wiem, już widzę przecież.
Środków ubożych pomóc może Wystarczy wpłacić dowolną kwotę przez stronę Fundacji Polsat, a każda wpłacona suma zostanie podwojona przez operatora sieci w Polsce.
Ja nazywam się Flika. Więc ty nazywasz się wtedy Iskra? Tak. No dobra.
Do tej pory krążą
Będę wiedziała.
zdiagnozowano.
Ale naprawdę wiecie, kto jest moją właścicielką? Oczywiście, no. To super.
Pacjenci w oparciu naszych widzów
Jak ona wróci... Przepraszam za hałas, ale ktoś... No kot mi trochę narozrabiał.
Boso, w koszuli nocnej, sweter zarzucony, zawinięta w kocku po samochodzie.
Mika na pewno się ucieszy, kiedy zobaczy tego konia. No na pewno. Och, się ucieszy, że będzie miała Flikę.
Dla mnie była to tragedia.
W ogóle zobaczmy, czy jest stajni.
Schodziłam, ryczałam, przyprowadziłam mamę, ryczałam.
Ona już odkryła sposób wychodzenia?
Wiosna nadchodzi, ale zanim przyjdzie ocieplenie, czekają nas jeszcze mroźne noce i przelotne opady śniegu.
Zobacz, ja już chyba wiem, gdzie są. Hej, koniki! Już wiem, że tu jesteście.
Dziś pochmurno, ale z rozpogodzeniami. Zobaczmy szczegóły prognozy pogody.
O ja, zawsze wiemy.
Milena Ruskowska-Obornik, witam Państwa serdecznie. Pogoda piękna na północnym zachodzie i tu zerkamy z zazdrością. Tak będzie do końca dnia. W centrum kraju także nie ma co narzekać.
Dobry konik, tak, dobry kucyk.
Ale nad resztą Polski chmury nieco więcej i opady śniegu bądź deszczu ze śniegiem.
Dobry kucyk.
Stopnia w Suwałkach i w Zakopanem, do pięciu stopni na północnym zachodzie.
Dobry kucyk, dobry. Piękna jesteś, naprawdę, Flika.
Wiatr słaby i umiarkowany, a na barometrach tysiąc sześć hektopaskali. Nadchodząca noc na południu i na zachodzie przyniesie liczne rozpogodzenia. Natomiast w rejonie Zatoki Gdańskiej, w centrum oraz na Lubelszczyźnie spodziewamy się opadów śniegu.
No, co tym ludziom wiem właśnie.
Do dwóch stopni w Gdańsku.
Ja tam kiedyś właściwie byłam dzikim kucykiem, ale ludzie są fajni.
Będzie chłodna noc, już odzwyczailiśmy się od takich mrozów.
Odkąd mnie złapali, ich po bardzo polubiłam.
Wiatr umiarkowany.